Tyry, tyry.
Cztery, cztery.
Cześć, witajcie. Kolejny odcinek Legacy of the Gods. Jaka szo.
Bonus. Tak, ja jestem.
<laughs> Co robimy? Nie wiem trochę.
No, nie wiem, trzeba pchać. Zobaczymy, czy te czaszki zabijają.
No ale... Hmm.
Stanę na tą czaszkę.
Myślisz, że zabijają?
Nie wiem.
Nie no. Aha.
Tak, <laughs> no kolce.
Zabija? No weź, to jak mam to przesunąć?
Nie no, może jak, bo ja stanęłam specjalnie dzwonkiem na to, bo może jak się przejedzie po prostu nie, bez puszczania. No, bez puszczania nic, no dokładnie.
No przejechałem. Dobra. I co, zgasi się ten ogień tam jeden?
No wydaje mi się, że na wszystkie trzy trzeba postawić.
No poczekaj, ja to sprawdzę, czy coś tak będzie. Tak, gasi się po jednym.
Ale po jednym i co, trzeba dziabnąć, czy...
Ale co dziabnąć, jak to jest nic? To trzeba coś włożyć chyba.
Aha, to się wkłada te, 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 te dzióbki? Te takie, wiesz...
Te dżemy.
Jezu, trzy dżemy trzeba.
No ale nie ma.
No ale dobra, to ja sobie dopcham przynajmniej na wszystko, żebym miała wszędzie pogaszone.
A to tak działa, czy musi być?
Nie wiem, no zobaczę, co mi szkodzi. Jak, jak masz na wszystkie...
No to tak trochę zagazowania jest.
Mm. Ała.
Jakaś umiera. Ja, no jak zwykle zresztą.
Mm.
Na nos. A coś mi bierze, mam nadzieję, że nie będę chory. <clears throat> Ja zawsze jak mam mieć urlop, to ja coś jestem jakiś pierdolnięty.
Ale wiesz co, ja też tak miałam, jak pracowałam. Zawsze jak tylko miałam chociażby długi weekend, bo ja urlopów to raczej nie. Ale jak miałam chociaż jakikolwiek jakiś dzień, dwa wolnego, od razu mnie brało. Bo wiesz, jak jestem w trybie, jak byłam w trybie praca, ja nie miałam czasu na chorobę. A później wiesz, organizm się rozluźnia, psychicznie masz takie wrażenie, dobra, fajnie, fajnie i bum. Tylko że jak jestem chora, to wiesz, trzy tygodnie, nie?
No i właśnie. Tak. Ja się nigdy nie szczepiłem na grypę, bo jakoś nie było okazji. I w sumie przypadkiem dwa razy miałem szczepienie. <clears throat> No i powiem ci, że ja byłem chory co dwa miesiące, co trzy. Ciągle przeziębiony.
Hm.
A po tych szczepieniach dwóch, trzecie niedługo. <clears throat> Nie ma, nie jestem chory.
No widzisz, ja nie miewam grypy, ja mam zawsze zapalenie górnych dróg oddechowych, zapalenie oskrzeli, zapalenie gardła.
Grypy też nie. Ja tylko właśnie takie rzeczy. Grypy to ja miałem może raz w życiu. A zawsze jestem przeziębiony czy coś.
No ja... Anginę.
Anginy nawet nie mam. Po prostu ja mam kaszelek, katarek i, i to jest u mnie choroba cała.
Nie, anginę strasznie, no gaszą się.
Nawet gorączki nie mam.
No ja tak też...
Mój organizm w ogóle nie walczy nigdy, także.
Ja też nie miewam gorączki, ja mi temperatura spada, temperaturę pokojową mam.
Mhm.
Ehm, <clears throat> ja też tak e, kiedyś chodziłam do pracy, tylko wiesz, kaszlałam, smarkałam. Wszyscy idź do lekarza, ile można smarkać? No tak z półtorej miesiąca kaszlałam, smarkałam i wszystko, kuźwa.
No, to ja akurat jestem właśnie, ja tak mam zawsze. Niedługo trzyma.
No. I mówię, nie, nie będę chodzić, kto do lekarza idzie z katarkiem i kaszelkiem, nie głupio. Ehm, no i tak się zrobiłam, że miałam taki kaszel, tak suchy, że żebra połamałam.
No, to, mhm, to wiem, do czego zmierzasz, ale powiedz to wszystkim, powiedz!
Złamałam trzy żebra.
Powiedz, jaka zdolna jesteś.
Złamałam trzy żebra kaszlem.
O Boże, to musiał być ból zajebisty.
No i ciągle kaszlałam. Spróbuj kaszleć, jak masz połamane żebra.
No, ja wiem. Ja nawet, jak mam kaszel, to próbuję już nie kaszleć, bo wszyscy się wkurzają dookoła, że tak głośno to robię. Ale jak mam to zrobić ciszej?
A to jest taki, wiesz, suchy, męczący kaszel, że praktycznie co dwa oddechy. Ja się trzymałam, wiesz, miałam taki specjalny gorset, y, taki obciskający.
Mhm, mhm.
Ja się trzymałam jeszcze dodatkowo za to i tylko takie... <coughs> Bo się, wiesz, tu walczysz, walczysz z sobą, organizm próbuje się wy, wykaszleć, a ciebie tak boli, łzy mi leciały i, i nie miałam się jak wykaszleć. To był, to był koszmar.
Wierzę. Zwykła grypa jest, zwykłe przeziębienie jest masakryczne, to dopiero jeszcze jak masz jakieś kurwa żebra obite nawet jakbyś miała, a co dopiero złamane, ja pierdziu.
No, a najpierw mi dwa poszły w dwóch miejscach, znaczy w dwa, w dwóch różnych miejscach, a później z tyłu na plecach poczułam, poczułam tylko tak, jakby mi ktoś strzelił z czegoś, po prostu taki pół, takie szarpnięcie, takie puchnięcie.
Ale ty to musiałeś strasznie mieć kaszel.
No, ale bardzo długo po prostu, wiesz, przez półtorej miesiąca, zanim w ogóle poszłam do lekarza, tylko wiesz, chrlałam i, i to po prostu długo trwało i po prostu się osłabiały te żebra, nie?
Strasznie mocno. Mhm. Akasza, musimy, musimy iść do dżemów, jakoś coś trzeba wymyśleć wciąż.
No bo ileż można non stop. No dobra, ja już mam postawione, pogaszone.
No, ja też, tylko no tutaj mamy sobie przejście zrobione, wszystkie salki już byliśmy, no i została tylko ta piętrowa tu. Może dzisiaj na, na trzeźwo, <laughs> powiedzmy w cudzysłowie, że coś...
Na świeżo.
Tak.
Nie wiem.
Hmm.
Ona tu skoczy koło tego dżemu. Tak zjechałam sobie, ale...
A może tam, gdzie ten dżem jest, to tam też jest coś. Tak jak tu, kamera zmieniana, coś kojarzysz?
Nie, tam to jest tylko to na dół, ta drabinka i to przejście, które otworzyliśmy, ale to ty mówisz, że to jest ten... Że to jest sekret.
O, sekret, no tam jest właśnie sekret. Nie wrócisz, bo jest zamknięta ta czaszkowa bramka, więc bez sensu. A te kolce tam są te jedne w te takie za bluszczem, nie? A jak tam skoczyć w ogóle? A z góry, tutaj gdzie manki, tak?
No ale myślę, że to jest takie do przeskoczenia.
<clears throat> Bo ona po kolcach może chodzić, tylko czy ona się złapie na rączkę? To jest pytanie, czy te kolce biją, czy można chodzić po nich?
Ja zabłądziłam w tym korytarzu. Gdzie tu się wychodzi?
No, to znaczy?
No bo tu się kamera zmienia, czekaj, tu gdzieś na, na lewo było wyjście, tak? Boże, nie mogłam wyjść stamtąd. Przecież chodziłam się, kręciłam naokoło tego wszystkiego, bo nie wiedziałam, jak wyjść, a tam kamera się zmieniła i zapomniałam, że tam jest wyjście. Że tak niby... <gasps> Ty, może tam jak się tak skoczy na bok właśnie.
Czy tak na bok, ale...
To może się tak...
Próbuję, ale mnie ciągle ciacha i nie wiem, to by było takie głupie, myślisz?
Mnie też ciacha. Pff, nie wiem.
Na pewno już próbuję wszystkiego, bo... Nie, nie da się tego zrobić. Chyba że trzeba jeszcze łapki wyciągnąć na koniec. Żeby jakoś jeszcze dalej być. No co ty?
Ale może tak...
Muszę...
No weź.
Muszę okno zamknąć.
Jezu. Dobra, no to
No ja jestem.
jest, jesteśmy.
<laughs> Tak.
Znaleźliśmy, że tutaj jest
Gdzie te kulki spadały za tą jam dźwignią. Jest po prostu kucane do góry.
tak, tak niewidoczne, tak wysoko. Co za wredna gra.
A czy da się teraz co? Nie da się cofnąć. Chyba trzeba od początku. Czy można się cofnąć do tego pokoju z tą jam dźwignią?
Mm, Może, może.
Nie, chyba się nie da, bo tam był ten zjazd. Patrzę naokoło.
To trzeba do wody wrócić po prostu.
Tak. No dobra. <gasps>
<clears throat>
Głupie to było.
Na pewno się nie da?
Nie wiem, ale to było głupie.
Aha, tamten, dobra, już wiem, który zjazd. Przed y, monkey, no dobra. To trzeba wejść, wleźć na górę, skoczyć do wody i wejść jeszcze raz.
Żeby zejść. No, głupie. Głupie, głupie, w ogóle głupie.
Tak niewidoczne to było, że to, to jest... Y, nie dziwię się, że utknęliśmy po prostu.
No po prostu weź, to się wszystko zlewa, daj sobie spokój. Mogłaby się ta krata chociaż otworzyć jako skrót. No ale po co?
Mm.
Może się otworzy teraz, bo tam coś było, jakaś dźwignia.
No to tam dźwigni się otworzy teraz.
Dobra. Znaczy tam jeszcze była chyba dźwignia jakaś podłogowa.
A to ja nie wiem tego.
<clears throat>
Ja tam nawet nie patrzyłam na boki.
Czyli kółko robimy praktycznie. Teraz pokazujemy drogę, jaką się dostaliśmy do tej wnęki <laughs> praktycznie.
Znaczy ja, wiesz, ja pokażę, bo ja akurat zaczęłam gadać,
No, czy jakoś to tam... Jakoś to tam... No, ja też jakoś to zmontuję.
jak wchodzę.
Dobra, jestem przy ma te manki. A skoro tu można zejść...
No jestem.
Aha, dobra, to od razu może tą tą dźwignię, a potem będę się rozglądać. W ogóle moja Lara ma ciągle flarę.
No, tak jej się zacina ta flara, to fakt. O Boże. Ja się rozglądałam.
Napisałem ci komentarz dzisiaj, widziałaś?
Nie, tak, ale to pod twoim filmem, tak?
No, bo trzeba... Nie, pod twoim i to musisz wejść w komentarze, mówiłem, musisz wchodzić tam.
Jezu, nienawidzę tego. Czemu się tak robi, głupio.
Rano jeszcze przed pracą. Tam Raina też pisała, ona... Jak sam zobaczysz komentarze, to się przeżegnasz, że w ogóle nawet nie wiesz o ich istnieniu.
Ale dlaczego tak się robi, że nie widać?
No, ja wchodzę tam. Otworzyła nam się krata. I otworzyło nam się do sekretu przejście, bo widzę. Super.
Mm, znaczy ja idę przez te czaszkowe drzwi, nie?
Co? W sensie strzeliłaś tam w to, tak? Te drewniane.
No to już kiedyś z góry strzeliłam.
Aha, no to tam do sekretu na dół się będzie szło.
No dobra, no to idę najpierw przez to, co strzeliłam chyba.
No to tak, to idź tam, bo tam jest dźwignia. Już w ogóle nawet nie wiem, co ona robi.
Hmm.
Ale coś otwiera, bo słyszę.
Nie wiem, nie pokazało.
Otwiera może powrót? Czy jak to jest? Czekaj. Coś otworzyło, może nad nami otworzyło do gemu. Byłoby miło, co?
Może...
No i z tej wnęki jak przyszłaś przez te drzwi, no to jest drabinka na dół, nie? Na tej ścianie.
No wiem, właśnie skaczę na nią.
No, to secret. Ja już go wziąłem kiedyś dawno, tylko że wstałem i nie mogłem wrócić.
No bo tam było zamknięte.
Takie duże pomieszczenie, a w ogóle dwie rzeczy tylko.
Dwie rzeczy, no.
Czy to drabinka ma ukryty sekret? Gdyby tej drabinki tu nie było, tylko zwykła tekstura, to
No ale to jest takie trochę dla, wiesz, zmyłka, no bo nie wiesz, czy, czy coś jest, czy nie. Jakbyś nie spadł, to byś nie wiedział, że jest sekret.
no. Mam nadzieję, że otworzył się chociaż gem, albo kolce znikną, albo nie wiem, coś.
Zobaczymy.
Ja już nawet nie wiem, czy ja wczytałem to, czy co. Dobra, czyli co? Teraz jakoś wyżej? Tak, do tego nad nami musimy być.
Hmm.
Zobaczyć, czy się czasem do gema nie otworzyło coś. Cicho.
Aha, to jest... Dobra.
Ja tu mówię cicho, a to desełko mi odpisała. <laughs> Pozdrawiamy.
Aha. Stawiamy.
Chodzi o ten custom, o którym ci pisałem wtedy.
No.
To jeszcze nie wiem, jaka jest odpowiedź, bo nie czytam.
I?
<laughs> I co teraz trzeba przez tą tam dźwignię iść jeszcze raz?
No, tu trzeba.
Można w tą wnękę skoczyć od razu.
Skoczyłam, tak, tylko zapomniałam, że jest ten skos, kuźwa. I spadłam w lawę.
Okej.
Też jest takie głupie. O. Jezus, kobieto. No i to jest właśnie.
No, czemu teraz nie mogę skoczyć?
Ukryte to było strasznie bitchy.
Strasznie bitchy to było, no. To było bitchy.
No, pojechała po bandzie po prostu.
Mega. No teraz nie mogę skoczyć w tą dziurę.
A z dołu się nie da? To nie jest tak jakoś, aż można było po prostu z dołu?
Nie, wydaje mi się, że jest na parę klocków, nie. Ja skakałam tam, wiesz, z tego, takie podwyższenie. Nie chce mi się iść po manki, no.
Mhm. To już dawno była.
Pewnie, żebym była, no. Tylko wtedy mi się od razu udało za pierwszym razem. Zapomniałam, że jest to manki nawet. Dobra. <laughs> Oczywiście jak sobie trochę pomarudzę, to od razu wychodzi.
<laughs>
To jest norma, to jest magia po prostu grania.
Mhm.
Trzeba zacząć marudzić, nie zrobić. Nie? Za, za yy, czary mary nie zrobię, nie zrobię. Zrobiłem. Zrobiłam. Nie?
Tak. Może po tej drabince muszę iść? Czy nie chcę? Dobra.
Kuźwa! <laughs> Ta lawa mnie wykończy.
No.
Tak.
Ale tyle razy się kręciliśmy tam ostatnio w sumie i co?
Ale słuchaj, tu naprawdę trzeba dosłownie na to popatrzeć, żeby to widzieć.
Ja tego nawet nie widzę, jak się patrzę.
Bo jak się... Nie no, teraz jak wiem, to już widzę, ale jak się skacze, specjalnie popatrzyłam, bo skakałam teraz ko koło tego. Ym, jak się skacze i jest się nawet dosłownie na wysokości tego i patrzyłam w tamtą stronę, ma mając świadomość, że to tam jest. Też tego nie widzę, nie widziałam. Dosłownie trzeba tam popatrzeć.
Nie otworzył się klucz. To tyle mogę ci powiedzieć.
No to trzeba jeszcze raz zwiedzić wszystko od tutaj, od drabinki.
Mhm. Ty zobacz, co się otworzyło, bo ja mam chyba save'a mojego niewczytanego.
Ale nie, nie pokazuję. Nie pokazuję się.
No ja wiem, ale jak zobaczysz coś, to mi powiedz. Jak zobaczysz coś, co się otworzyło.
Kolce są.
A za drugie drzwi czaszkowe nie. No to trzeba...
Drugie czaszkowe nie.
Ja nie wiem, a w ten bluszcz jeszcze bym poszedł. Ten niżej bluszcz.
Mm.
Jak to wskoczyć? Można jakoś normalnie? Proszę, już nie wiem.
Dobra, ja robię kółko. Boże, jak my się tu gubimy. Ale ciulowica nawet nie pokazała, co otworzyło, no. No.
O dobra, spadnę. Tak, otworzyło to gema, no dobra.
No, pff. Mówisz, że nie otworzyło.
Klucza nie otworzyło.
A klucz? A po co mi klucz?
No bo trzeba użyć tam, w tej sali, co mówiłem ci kiedyś.
Mm. Klucze są dwa w ogóle, więc nie wiem, do którego to będzie, bo ja widziałam jeden klucz...
Do tej sali głównej tam...
No tak, ale jeszcze jak się wychodzi od krzyża, to jest...
Boże, duszek.
No nie! Weź, ja tam nie mogę skoczyć teraz na tą...
Trzeba do lawy. Ja z góry spadłem ze strączkami.
No i co mi to dało, że mam to, jak nie mam jeszcze trzeciego?
Ech. Nie otwiera nic.
Nie wiem.
W sensie jak się go weźmie, to się nic nie zmieniło. Rozejrzyj się.
Nie mogę się rozejrzeć, bo jak już jestem w wodzie, jak mnie gonił.
A ja nie mam.
No to
<laughs> Nie, mam, dobra, mam.
się rozejść.
Wyleciał teraz.
To mnie w wodzie zbił. Co za gówniak.
Jeszcze nie, jeszcze jestem w drodze.
No.
Gdzie to było teraz? Tu? To już tu, to już tu. Dobra, jestem przy krzyżu. No, gadamy sobie o pieczeniu, no.
Trzeba wyjść stąd, tak?
Bo gadaliśmy ostatnio. Tak, tak, trzeba wyjść całkiem, bo to jest y, po tamtej, wiesz.
Gdzieś to było, kojarzę, ale gdzie?
No, byliśmy wczoraj właśnie.
Aha, tu gdzie łańcuszki, dobra.
Takie łańcuszki właśnie jakby, no, coś takiego.
No, to masz prawdę.
No jeszcze pokazało na tym. Na...
Ale ja słyszę takie... Nie. Musi być gdzieś ten gówniak.
Gdzie tu, tu jest wyjście, dobra.
Ja jeszcze tam nie jestem. Jeszcze skaczę. Wychodzę od krzyża.
Okej.
Boże, ale nam da w dupę ta salka. Mam nadzieję, że to już koniec.
No.
Tam wszystko chyba, nie?
Teoretycznie. No jeszcze te gemy, trzeba jeszcze ten gem, tak?
Aha, jeszcze do gemów trzeba wrócić. Boże!
Weź. Znowu od dołu trzeba będzie wchodzić. Nie, znaczy wyjdziemy, wyjdziemy sobie tak, że będzie można tam wejść, ale potem trzeba będzie znowu wrócić przez krzyż pewnie. <laughs> I znowu trzeba będzie zapierdzielać od samego dołu.
No, ale mam nadzieję, że to już będzie ostatni raz. Dobra, wkładam mu zęb zęby.
No i tu będzie gem właśnie. Tak, tu będzie gem.
<laughs>
Boże.
Jezu.
Boże. No i są teraz, wiesz co, dwie wnęki, nie wiem, w którą iść. A tu będzie trzeba osuszyć w ogóle pomieszczenie, bo jest tam dźwignia pod wodą.
Może gemy osuszą.
Fajnie.
Ale tam w tym korytarzu?
No popłynąłem na dół.
Tym drugiej. Takie wypłynięcie.
Płynięcie jest też, no. Ale popłynąłem na dół i jest dźwignia sufitowa i pokazuje drzwi, które nie wiem gdzie są. No to się cofam.
Ale tu są...
I teraz będę szedł w tą wnękę wyżej.
Tu dużo jest różnych.
W razie. Dużo, dwie.
No nie.
Aha, jeszcze, a trzy. Nie, no to jedną przepłynęliśmy, czyli są dwie.
Aha, tak? A nie, no tak jakby trzy.
Na skąd przypłynęłaś?
To, to było, aha. Dobra, mam tą sufitową. No, dziabnę od razu.
Mhm. Mhm. Miałaś tą tam dźwignię, nie?
Tak, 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 bo ona jest tu właśnie. No już, nie pokazuj mi, bo się topię!
Aha, no ale co mam tu zrobić? Nie czaję. Trochę nie czaję.
No ale nie wiem co, mamy się wrócić może od razu?
A gdzie?
No do gemów. Aha, nie mamy jeszcze gemu, jeszcze nie wzięliśmy. Aha, bo tu jest, dobra, widzę. Jezu.
Tam dźwignia widzę tu jest, ale...
Ja już się...
Ale jak ją przyciągnąć? To jest jakiś triki? Ona jest tu...
No nie jump, nie ma, no bo są dwie, tak?
No, inna jeszcze.
No wiem, że są. A jeszcze, jeszcze trzecia!
Jak to? Nie czaję.
Czy mi się wydawa... Ja, ja aż muszę sprawdzić. Tu jest jump dźwignia nad tym wpłynięciem.
Aha.
I jeszcze było tam... A co to jest?
Ale głupi skok, Jezus.
Aha.
Chodź tu rób ten skok. Chyba że to z miejsca ona doskoczy. Z miejsca? No z miejsca, dobra.
To chciałam ci powiedzieć, że tutaj są trzy jump dźwignie.
No to, to jeszcze lepiej. O, otworzyło się coś.
W sumie.
Te drzwi się otworzyły, które pokazało, jak sufitowa dźwignia, czyli gdzie to są za drzwi? Są te czy inne? To s... Nie, to nie są te. To ja nie wiem.
Ale o co chodzi? A, tu się da wejść.
Wróciłbym się teraz tam, gdzie wkładaliśmy trident. No i tą trzecią dźwignię też widzę właśnie. Jaki żal. <clears throat> Przesadziła trochę? Przesadziła ją, poniosło już w tym levelu.
I że tam mam skoczyć na lewo i dopiero do jump dźwigni?
Mhm.
Ech, Boże.
Nie jest, zaskoczyłem w sumie z tej wnęki.
Tak?
Spoko było, no. No dobra, ale co, co? Co to dało?
Aha.
Nie rozumiem.
Rzeczywiście od razu.
Nie wiem, co mi to dało. Znaczy, nie, nie wiem, gdzie są te drzwi. O, może tak.
A to nie są te drzwi właśnie tutaj od klocka? No, jak skaczesz właśnie do dźwigni, to nie są tutaj wyżej? Jak wychodzisz z wody...
A może, może.
Nie. Jeszcze inne, bo te nie są otwarte.
Myślałem, że tu mówisz o jeszcze innych, bo właśnie te są zamknięte.
A tutaj... No to tutaj właśnie jak wskakałeś z miejsca tam, żeby skoczyć na jump dźwignię.
No i tam też były drzwi właśnie chyba, nie?
No i tu są właśnie otwarte.
Tak.
No, ja już przechodzę przez.
No to ja to wczytałem, bez sensu myślałem, że mi o tym mówisz, te są zamknięte. Dobra, jeszcze raz. Dobra, kamero, ogarnij.
Jezu! Okej, gdzie tu teraz? Aha. Tu się jeszcze tak zlewa. Lara, czemu nie skoczyłaś, głupia mendo?
Bo już jest zmęczona tym levelem.
No my też po nas słychać, że już mamy lekko dość tego.
No bo przestań to wchodzenie z samego dołu na samą górę pięć tysięcy razy, to jest najgorsze.
Dobra, mamy, mamy gem. No to pocieszę cię, że chyba już pójdziemy ostatni raz.
Ile razy można wchodzić? No weź przestań.
No to idziemy ostatni raz. Mam nadzieję, że to wypompuje wodę właśnie. I że zaraz wrócimy tutaj właśnie te jump dźwignie resztę robić. Bo mamy tutaj jeszcze dwie jump dźwignie. Jezu, Lara, ale czemu chcesz się kąpać? Dopiero wyszłaś, gamoniu.
<laughs>
<laughs>
Uroczo się dogadujecie.
No. Bo mi żal już też.
No.
<laughs> Dobra. Ludzie, ostatni raz do przeklętej salki z...
Zobaczymy się pewnie może już przy gemach, bo to bez sensu. Ja się dojdę do krzyża i tak dalej, ale jak będę musiał wracać z dołu do góry, to robię cięcie. To już możecie teraz wiedzieć.
Ja oczywiście zgubiłam drogę.
Bo do tych gemów to my się dostaniemy chyba z tego piętra jakoś jak wyjdziemy, co? Ale powrót? Good luck.
Że jak?
No bo teraz będziemy gdzieś w połowie mniej więcej tej sali, tak? Tak do tego, do tych gemów, do tego dzbana tam się dostaniemy, a potem trzeba będzie wrócić, to ja nie wiem, czy to się tak uda, nie wpadając do wody. Bo to jest ogólnie...
Że co?
A na samą górę.
Gemy są na samej górze.
No, no to dobrze.
Ty kurwa, czego wpadasz tam? Zapisałam oczywiście.
Tylko z tych gemów da się wrócić od razu do krzyża, czy trzeba będzie do wody? Bo jak do wody, to sama zagraj.
Aha, żeby wy... Nie wiem. Nie, wydaje mi się, że tam można po tych półkach będzie pobiegać.
No to idę na tą drabinę w takim razie, która prowadzi na samą górę. No. A te klocki trzy wysunięte trzeba iść, tak? Tam to było chyba. Tam jeszcze jest klucz zamknięty i ten klucz też trzeba wsadzić tam wcześniej w ogóle. Boże, jeszcze pochodnie jest do podpalenia, a ty już mówisz, że koniec.
Aha, jeszcze klucz jest na górze w tej salce przecież.
No, bo jeszcze pięć razy wchodziła po ten klucz tam na górę, tą samą drogą.
Nie masz, chyba że, chyba że klucz teraz. No tak, tak by wychodziło, słuchaj, bo ten klucz był właśnie gdzieś niedaleko tam.
No, lepiej, żeby dało się go wziąć.
Właśnie. Tam, tam blisko właśnie tego, yy, trójzębów.
Doj. Mhm.
Tam jest do włożenia klucz jeszcze i wydaje mi się, że to, to będzie klucz do tego, a nie tam do tych głównych, wiesz.
No dobra, zobaczymy.
Myślę, że te trzy, trzy gemy to będą do tego właśnie, do, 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 <laughs> do klucza.
Klucza, no.
Ja idę po drabince jeszcze, więc...
Okej. Powiem tak, dojebała tym levelem i już mógłbym dać nawet dziewięć i pół, ale nie, nie, nie. Konstrukcją tego tutaj doje, dojebała po prostu. Dobra, mam ten klucz.
Ty już włożyłeś te gemy?
No.
Jezus.
Nie ma na to czekać.
Ja dopiero idę je włożyć.
I teraz ten klucz to mówisz, że niby tam, tak? A ja bym potwierdził w przekonaniu, że on jest do głównej sali.
Może. Mi się wydaje, że tam właśnie było w tych, wiesz, właśnie w tych, w jednych z tam, ja nawet chyba mówiłam, o patrz, tu też klucz trzeba. Gdzieś blisko właśnie tych trójzębów. Tam jeszcze była zamknięta ta kratka. Robię cały czas zapisy na jednym slocie. No, klucz otwarty, dobra.
Ja się wracam tak jak przyszliśmy tą drabiną, tylko że z góry i tak dalej, no bo jak...
Darkness key. Jezu, jak tu wyjść, jak nic nie widać.
Przez to przez ciebie.
No ale... Mm.
Dobra, jestem przy krzyżu. Teraz już chodziłem po tych wszystkich blokach, po tej sali z góry na dół i odwrotnie, że już po prostu z zamkniętymi oczami mogę iść na ślepo.
Żygam się. No, żygamy już tą salką, tylko dosłownie. Okej, ściany Znaczy, no my się naszukaliśmy na pewno, więc wiesz.
Może wcale nie trzeba było tyle razy, tylko my tak to gramy, jak jakieś
To było tu w bluszczu, tak? Dobrze pamiętam?
pochodnie trzeba zaświecić, wiesz?
Nie, tu w bluszczu jest to. Mm. Tu na tym klocku jest wyjście.
No to...
Larwa! <laughs> Miała skręcić, a spadła.
Tak, ten klucz jest do tej bramki w głównej sali.
Tak? Dobra. Ja jeszcze, ja jestem dopiero w drodze do krzyża, więc ja jeszcze... Kuźwa! Ile razy ja tu ginę, to jest po prostu hit. Zrób sobie przerwę, co? I tam odpisz desełko.
<laughs> Gadasz w ogóle, kasza. Nie można tak na nagraniu.
Co? No bo ja jeszcze jestem w drodze, ty klucz już wsadziłeś w ogóle, ja dopiero, wiesz, wychodzę od krzyża. Jestem w tej sali klockowej. To ci plumka na co chwilę i... Czekaj, czy ja dobrze widziałam, że tu jest też klucz, tylko ta jakby za bramką jeszcze?
Albo guzik, dobra, nieważne. Gdzie to było teraz ten klucz? Tu gdzie dziura?
Nie.
W tej drugiej. Dobra. Dobra, mam. Dotarłam. Ech.
A Kasia mi coś napisała, taka jedna, o dwudziestej pierwszej dwadzieścia dziewięć, wiesz?
Tak, już, że już na ciebie czekam. <laughs>
No, to jednak nasza Kasia. Okej.
Ty lepiej idź na YouTube'a w komentarze, a nie.
Aha, teraz się tam otworzyło po drugiej stronie. No już widzę. Co tam jest? Co znajdźka.
Twoje komentarze zagubione.
A, apteczkę wziąłeś?
Nie wiem jeszcze. Tam gdzie bramka, czy co?
Tu gdzie dźwignia? Za kluczem.
Nie.
No to weź.
Halo! Ja nie chcę, bo mam duszka.
Duszka! Gdzie mamy wodę?
Mamy.
Dwa, cztery!
Wiesz, gdzie mamy duszka? I gdzie, wiesz, gdzie mamy wodę? On ci powiedział gdzie.
Chyba żartujesz, tylko tam jest, a tu nie ma w tej salce, czy tam tylko lawa.
No w Posejdonie jest. W Posejdonie jest, tylko ja musiał wziąć to, co tutaj jest na tym podejście. A nie wiem, co tam jest, bo przecież nie mogę się skupić.
Ja nie pamiętam, gdzie tu się wrócić do tego miejsca, z którego przyszłam. Tam, gdzie się skacze do tych... To było za mordą? Za mordą, tak?
Czekaj, no trzeba wrócić. Cześć, jesteśmy.
Duszki mnie ścigają.
Otworzyła się ta bramka, ale tam nic nie ma i nie rozumiem tego. W ogóle tego nie rozumiem.
Gdzie ta woda tu?
Don't you think you've seen enough?